Uzdrawianie praniczne jest starożytną nauką stosującą pranę, czyli energię życiową, do leczenia ciała fizycznego. Głównym celem jest zlikwidowanie źródła choroby poprzez zwiększone tempo samoleczenia ciała.
Opiera się przede wszystkim na pranie, czyli energii, którą posiada każda żywa istota, w tym ludzie. Energia się, po prostu są kanały energetyczne, w którym dochodzi do blokady kanałów energetycznych. Są czakrany energetyczne, które główne, które różne książki podają. Jedne podają, że jest 7, jedne 5. Ja o swoich wiem, że jest 11, które odpowiadają ogólnie za cały organizm ludzki. I kiedy blokują się te organy, w krótkim czasie, czasami do roku czasu, czasami do 2, 5 lat, następuje zmiana fizyczna organizmu. I wtedy dopiero wykazuje nam zdjęcia rentgenowskie, ultrasondy i tak dalej, różne badania inne, że mamy chorą, załóżmy, wątrobę, czy chory inny organ.
Zdolności pana Wiesława zostały odkryte podczas jednego z warsztatów terapii w Polsce.
To był jedyny warsztat, kiedy prowadził Polak. Już więcej Polacy mnie nie uczyli. I kiedy zostaliśmy wszyscy zapisani, tam powiedziane zostało słowo wstępne, wówczas wszedł do mnie, wszyscy poszli na papierosa, ja nie palę, nigdy nie paliłem. I przyszedł do mnie i zapytał się, czemu tak późno przyjechałem. Ja mówię, <laughs> no różnie tak, <laughs> zacząłem tego, mówi, jest teraz wrzesień, <clears throat> to był wrzesień 96 roku, mówi, <laughs> jesteśmy teraz tutaj, ale, czyli u niego na tej terapii, na tym warsztacie i mówi, w styczniu to już skończymy, co zaczęliśmy, w styczniu przyjeżdża właśnie ten mistrz Choa Kok Sui do Warszawy, ja przyślę specjalne zaproszenie do ciebie. No i przysłał, przyjechałem.
Jego znam wiele lat, a rok z nim ściśle współpracuję. I każdy nowy dzień to jest zaskoczenie pozytywne. Coraz lepsze efekty, wspaniałe efekty zdrowotne, wręcz mogę powiedzieć uzdrowienia.
Pan Wiesław pomógł wielu osobom, największym jednak dla niego sukcesem było wyleczenie własnej matki.
Z czego jestem ja zadowolony, to jest przypadek mojej mamy, kiedy w wieku 79 lat miała wylew, mieszkała z moim bratem, czyli ze swoim synem. Ja przyjechałem, to miała już niedowład prawej ręki, prawej nogi i po prostu miała tak zniekształconą mowę, kiedy zaczęła płakać, to już nie rozumiałem nic. Wziąłem ją do siebie do domu, samochód do domu przywiozłem. Wziąłem sobie urlop z pracy, bo pracowałem. Byłem z nią 10 dni, robiłem jej 3 razy dziennie, 2 razy dziennie. W 10. dniu zawiozłem do domu, dlatego że mieszkałem w bloku. Ona mieszkała w domku jednorodzinnym, także stary się drzew nie przesadza. Ciasno jej było, po prostu zawiozłem. Kiedy przywiozłem do domu, przyszły sąsiadki, ciotki, kuzynki i tak dalej. Nikt nie stwierdził, że miała wylew.
Po prostu nie było śladu. Bardzo dużo miałem przypadków leczenia alergii, przede wszystkim bardzo ciężkie alergie miałem. Jedną z najcięższych była, gdzie chłopcu podczas snu pękało ciało, otwierały się rany. Otwierało się 20-30 ran jedną nocą przez 3,5 roku. Nie było centymetra skóry kwadratowego, centymetra, gdzie nie było blizny. Nie miał na twarzy, nie na dłoniach, wszędzie miał poza tym. Drugą alergią ciężką, którą dziewczynka przyszła, więc do 7 klasy, chociaż szkoły podstawowej pamiętam, jej twarz była pokryta grubą warstwą strupka. Grubą warstwą, aby się oczy i zęby szkliły, nic więcej. Kark, kończyny górne, dolne, tułów, to była sama poduszka strupka. Ona wzięła sporo tych seansów, gdzieś około 20, może 25, ale była tak gładziutka jak szkło. Wyszła z tego.
W tej technice duży nacisk położony jest na oczyszczanie chorobowej energii i przesłanie na to miejsce świeżej, czystej energii życia.
On, nie spiesząc się, wpierw będzie oczyszczał dokładnie twoje jako pacjentki kanały energetyczne, czakrany. Potem ma możliwość analizowania stanu zdrowia, nie myli się. Jest jak rentgen w diagnozie. On to po prostu wszystko wyłapie i powie. I potem odpowiednio do danego schorzenia on ma zdolność dobierania odpowiednich częstotliwości energii, które dzięki swoim czakranom i kanałom przez opuszki palców kieruje tam, gdzie trzeba. I są efekty fantastyczne. I jeszcze ważne na końcu jest stabilizacja tego wszystkiego. To trwa może 20 minut, może pół godziny, może dłużej, ale jego się nie da przyspieszyć.
Jednym z cięższych przypadków było małżeństwo po poważnym wypadku samochodowym.
Małżeństwo po ciężkim wypadku, słuchaj, drogowym, zmiażdżeni. To były tak popękane czaszki, obojczyki, kości, twarze jak straszne maski. Oni tak przypełzli miesiąc po wypadku. I to była jedna sesja, jedna sesja. To było jak cud. Ich twarze zmieniały się, opuchlizny znikały, zawroty głowy straszne. Oni nie spali przez miesiąc. Wszystko to ustąpiło natychmiast. Ta pani na przykład nie podnosiła ręki wyżej. Miała iść na rehabilitację, obojczyk połamany. Ból trzymał. Wyszła natychmiast, gimnastykując się we wszystkich możliwych kierunkach, oszołomiona, szczęśliwa. To samo z jej mężem. Miał zablokowane też stopy. Prawdopodobnie się opierał przed uderzeniem. Zimne, nieczułe, ledwo chodził. Tak wszystko puściło.
Spytałam się pana Wiesława, skąd czerpie swą energię.
Z atmosfery. Są punkty na ciele, gdzie w zależności od rodzaju energii ją pobieramy do własnego ciała.
Są punkty, jak mówię, na ciele, gdzie następuje przemiana tej w ogóle energii, wychodzi z człowieka, wchodzi czysta. Tylko to trzeba po prostu samemu sobie umieć to zrobić. Natomiast moim zadaniem jest właśnie wyrównać poziom energetyczny człowieka, co powoduje, że poziom energetyczny człowieka będziemy mieli wyrównany, nie mamy prawa mieć jakiejkolwiek dolegliwości.
Medycyna holistyczna ma wielu zwolenników, ale i również przeciwników. Istnieją również ci, którzy podchodzą bardziej neutralnie i uważają, iż leczenie praniczne może być uzupełnieniem medycyny konwencjonalnej.